Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie po drugiej stronie. <clears throat> Tradycyjna, tradycji zadość. Obraz jeszcze mi towarzyszy i chyba będzie dłużej mi towarzyszył, bo okazało się w dniu wczorajszym, że osoba, która wygrała licytację, rozmyśliła się i kolorystycznie chyba jej nie bardzo ten obraz odpowiada. Poprosiła mnie, żebym wprowadził ewentualnie zmiany w kolorystyce tego obrazu, żeby były bardziej jaskrawe, bo jest taki mdły, troszkę przygaszony, na co ja nie wyraziłem zgody. No i obraz zostaje u mnie. Także w razie czego, gdy nie będę miał innego tła, gwieździstego byka wsadzę za swoje plecy. I chyba bardzo dobrze, bo powiem Wam, że bardzo go lubię. Jeden z moich najlepszych obrazów. A teraz chcę... Nie tak. A teraz Wam przeczytam. Teraz Wam przeczytam. Pan Andrzej Kępiński, urodzony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku do dwa tysiące piętnastego roku. Dziennikarz, socjolog, scenarzysta, reżyser i producent filmów dokumentalnych. Kawaler Orderu Świętego Stanisława, członek Stowarzyszenia Dziennikarzy Republiki Polskiej i Kongresu Mediów Niezależnych. Dziennikarz Nowin Jeleniogórskich, Wiadomości Elbląskich, publicysta Wprost, współpracownik Sztandaru Młodych, Rzeczypospolitej, Telewizji Polskiej, Telewizji Polskiej trzy, od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku Wolny Strzelec w cudzysłów. Bardzo udanie zadebiutował książkami, wywiadami z najważniejszymi polskimi, z najważniejszymi postaciami polskiego życia politycznego lat osiemdziesiątych. Na przykład Kto jest kim w Polsce inaczej. Od dwutysięcznego roku, gdy poznał Juliusza Nowinę-Sokolnickiego, prezydenta drugiej Rzeczypospolitej, a zarazem ósmego Wielkiego Mistrza Orderu Świętego Stanisława, rozpoczął dokumentację jego działalności politycznej i rządów w Londynie, co zaowocowało trylogią książkową Wielki Mistrz Polski Juliusz Nowina-Sokolnicki, przyczynek do biografii konstytucyjnego prezydenta drugiej Rzeczypospolitej Polskiej, rozmowy dwa tysiące do dwa tysiące osiem, drugie Zdrada prezydenta Wałęsy i Consorces, przyczynek do historii Polski i trzecie Wielki Mistrz Polski Juliusz Nowina-Sokolnicki, album. Uzupełnieniem powyższych dzieł jest film dokumentalny pod tytułem Nikt, którego premiera odbyła się w dwa tysiące dwunastym roku na Uniwersytecie imienia Iwana Franko we Lwowie. Historia Rzeczypospolitej była jego wielką twórczą pasją. W dwa tysiące dziewiątym roku ukazała się po rosyjsku książka Twórczy Walenty Izak. I tak dalej, i tak dalej. Tu jest tego więcej. Mm-hmm. Tak. Więc chcę Wam jeszcze pokazać, jak wyglądał pan Andrzej Kępiński, zmarły w dwa tysiące piętnastym roku.
To jest pan Andrzej Kępiński. A to, co wam teraz przeczytam, to jest wywiad, wywiad przeprowadzony, pan, wywiad przeprowadza pan Andrzej Kępiński z prezydentem. Tytuł jest książki Wielki Mistrz Polski Juliusz Nowina Sokolnicki. To jest ta książka. To jest ta jedna z tych trzech, które wam przeczytałem, wymienionych. I jestem na stronie dwieście trzy. Dla patriotów to chyba będzie ważne, co przeczytam. Dla patriotów polskich. Stanisław Ostrowski, przypominam, samozwańczo ogłosił się prezydentem na uchodźstwie, by kontynuować dzieło niesławnej Rady Trzech. Jego niekonstytucyjnymi następcami będą później Edward Raczyński, Kazimierz Sabat, Ryszard Kaczorowski. Dlatego dwudziestego drugiego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Lech Wałęsa nie mógł przyjąć władzy od Kaczorowskiego. Przyjął tylko insygnia władzy, zawłaszczone zresztą przez grupę Ostrowskiego. Wcześniej grupa generała Władysława Andersa zawłaszczyła Skarb Narodowy. Po wypowiedzeniu posłuszeństwa prezydentowi Augustowi Zaleskiemu w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku generał Anders utworzył bowiem niekonstytucyjną, zdradziecką Radę Trzech w składzie Władysław Anders, Tomasz Arciszewski, Edward Raczyński. Ową niekonstytucyjną i zdradziecką radę powołali ci, którzy chcieli uchylić się przed odpowiedzialnością za aferę Bergu. W nawiasie jest napisane, za amerykańskie pieniądze prowadzili oni bez zgody rządu nie, nieudolne, prowadzili bez zgody rządu nieudolnie wywiad na kraj kosztem tysięcy ofiar, w tym śmiertelnych. Oni też, koniec nawiasu, oni też zawładnęli państwowymi pieniędzmi, skarbem narodowym. Środki te użyto potem przeciwko prezydentowi Augustowi Zalewskiemu, opanowując emigracyjną prasę. I jeszcze jeden mały fragment, dalszy część taką, bo to może się nie nudzicie. Czytam dalej. Lech Wałęsa mógł przejąć władzę i zostać konstytucyjnym prezydentem drugiej Rzeczypospolitej w grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. W tym celu dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku przekazałem do profesora doktora Mieczysława Tyczki, prezesa Trybunału Konstytucyjnego P R L, akt przekazania suwerennej władzy.
naznaczając w nim swoim konstytucyjnym następcą tego, kto wygra wybory prezydenckie w kraju. Wybory te wygrał Lech Wałęsa, który jednak złożył przysięgę na konstytucję P R L. Z nieznanych mi do końca przyczyn zerwał on ze mną kontakt, podkreślony przyjęciem ode mnie Orderu Orła Białego ósmego dziesiątego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku i nie zechciał on być konstytucyjnym prezydentem drugiej Rzeczypospolitej. Rozumiecie, prawda? Ci, co nie rozumieją, skrótowo powiem. Pan prezydent Lech Wałęsa ósmego dziesiątego osiemdziesiątego dziewiątego roku przyjął Order Orła Białego od byłego pre-, prezydenta Sokolnickiego. To było wszystko ok, ale już nie chciał przyjąć władzy, dokumentu, na mocy którego przejmowałby władzę i sukcesję po drugiej R P. Tego już nie chciał. I pan Juliusz Nowina-Sokolnicki pisze, że nie jest mu znana przyczyna, dlaczego pan Wałęsa, pan prezydent Wałęsa tego nie zrobił. Dalej czytam. Dlatego też dzisiejsza Polska słusznie nazywana jest przez jej krytyków P R L bis. Jest bowiem ona kontynuacją P R L-u, a nie drugiej Rzeczypospolitej z dramatycznie bolesnymi dla ojczyzny skutkami politycznymi i prawnymi. Brak ciągłości państwowej utrudnia bowiem skuteczną egzekucję odszkodowań wojennym, od-, od-, odszkodowań wojennych, cywilnoprawnych i kontrybucji wojennych należnych nam za napaść w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku od obu najeźdźców, Niemiec i Rosji. Chodzi przecież o ponad tysiąc miliardów dolarów odszkodowań należnych nam tylko od Niemców, odszkodowań, o które nigdy nie upomnieli się Ryszard Kaczorowski, Lech Wałęsa i jego następcy. Odszkodowania należące się nam od Rosji są także ogromne, ale jeszcze nie policzone. To jest tło. To jest tło polityczne. O co w tym wszystkim chodzi? Nie znając tego, nie będziecie wiedzieć, skąd wieje w tą naszą stronę, z zachodu na wschód i dlaczego tak się wszystko to dziwnie wydarza. A teraz przejdziemy do takiej łatwiejszej części mojego dzisiejszego nagrania. Mianowicie będę Wam pokazywał obrazki. Obrazki z tej książki. Wiem, że książka podobno nie jest zbyt łatwa do osiągnięcia, ale obrazki Wam pokażę. Juliusz Nowina-Sokolnicki w rozmowie z autorem w Ciechocinku. Uwaga. Ciechocinek, dwunastego październik dwa tysiące szósty rok. Bardzo proszę zobaczyć. Autor i pan prezydent wcześniejszy, pan Juliusz Nowina-Sokolnicki, dwa tysiące szósty rok. Pierwsze zdjęcie. Co sobie ja tu jeszcze założyłem? Założyłem sobie tutaj tak, następne.
Oryginał dokumentu wyznaczający Juliusza Sokolnickiego konstytucyjnym następcą prezydenta drugiej Rzeczypospolitej Augusta Zaleskiego. August Zaleski był przed Sokolnickim. Bardzo proszę, zobaczcie. To jest ten dokument. Przytrzymam dłużej, żebyście mogli sobie zrobić klatkę stop i przeczytać. Dobra. Co Piwowarczyk jeszcze Wam przygotował? Następne. Przecież nie może być bez pana doktora, prawda, nagranie? Bardzo proszę. A tutaj jest zdjęcie. Prezydent Juliusz Nowina Sokolnicki u doktora Jana Kwaśniewskiego w Ciechocinku w dwa tysiące szóstym roku. Bardzo proszę. Dwa zdjęcia. Jedno, pan doktor Jan Kwaśniewski i pan prezydent. Ja wiem, że się paluchami nie pokazuje, ale dla tych, którzy nie mam wskaźnika, nie mam nawet jak go przytrzymać tutaj. I następne zdjęcie. Pan prezydent Juliusz Nowina Sokolnicki siedzi i pan doktor Jan Kwaśniewski stoi obok. Zaznaczyłem sobie jeszcze jedno tutaj zdjęcie. I to zdjęcie, które tutaj zaznaczyłem, wszystko wskazuje na to, że właśnie przy tym stoliku, tak mi się wydaje, że właśnie przy tym stoliku było to nagranie o duszy elektromagnetycznej, które macie tu u mnie na kanale, bo na to wskazuje raczej sceneria. Ale jeśli tak nie jest, to poprawcie mnie w komentarzach, jeżeli ktoś coś więcej wie na ten temat. Bardzo proszę. Tak, to jest, to jest podpisane tak. Państwo Sokolniccy z wizytą u doktora Jana Kwaśniewskiego, na dole wielki mistrz w rozmowie z hrabią Waldemarem Wilkiem, przeorem Szwecji. A na wprost stołu, na, na samym przodzie, pan doktor Jan Kwaśniewski. To poznajecie oczywiście. Mhm. To jest, tak, tu jest, to sobie chyba darujemy, żeby się nie rozproszyć. Też miałem zaznaczone, ale to może kiedy indziej. I teraz tak. Zaznaczyłem sobie zdjęcie, bo kto sprawą interesował się z takich ludzi, których wy na pewno gdzieś znacie z pierwszych stron gazet albo z telewizji. Na pewno znacie, albo słyszeliście, jeżeli nie znacie, pana redaktora Zygmunta Broniarka. Słyszeliście na pewno nazwisko Zygmunt Broniarek, prawda?
I tutaj jest tak, pan redaktor Zygmunt Broniarek obserwował działania Juliusza Nowiny Sokolnickiego i pisywał na w w w kropka broniarek kropka republika kropka p l. I tutaj jest pan Zygmunt Broniarek wraz z małżonką na jednej z uroczystości. To jest w jakiejś kolegiacie, w jakimś kościele. Trzeba by było tekst przeczytać dokładnie. Ja wam poproszę, zobaczcie. Tak. Pan redaktor Zygmunt Broniarek. Oczywiście wszystko dzieje się na przykład tak. Z prawej przeor Lech Grzybowski, więc to wszystko dzieje się pod auspicjami Kościoła Świętego Rzymskokatolickiego. Wszystko to dzieje się w kościołach. Jakoś Kościół nie miał problemu, żeby przyjmować i y, uroczyście gościć tak znamienitych gości. I tu sobie zaznaczyłem, bardzo proszę, bardzo wam pokażę tak. To jest tak. We włocławskiej katedrze fotografia Marek Majczyński i tutaj jest cała wierchuszka, proszę zobaczcie. Pan prezydent Sokolnicki na pierwszym planie, solo, w kościele. A po drugiej stronie, tutaj po przeciwnej stronie, bo to wam pokazałem teraz to zdjęcie, a teraz zobaczcie, kto jest tutaj na zdjęciu. I tutaj tak. Hrabia Jan Zbigniew Potocki z rodziną, z prawej Józefa Żakiewicz, fotografia Marek Majczyński. Bardzo proszę. Tu chyba jest nawet pan prezydent Potocki, obecny prezydent Potocki wraz z synem i z małżonką. Tu w pierwszej, tu w ławce. Zobaczcie. Poznajecie pana prezydenta Potockiego, tego, który siedzi obecnie w więzieniu. O tak. Tutaj jest jeszcze błogosławieństwo biskupa Wiesława Alojzego Meringa, bo to jest to samo, to jest ta sama uroczystość, więc na tej uroczystości był, była tak znamienita osoba. Tu jest pod spodem Potocki. I zaznaczyłem sobie jeszcze na jednym tutaj zdjęcie. I tutaj jest bardzo tak, tu jest, tutaj, tu jest prezydent Sokolnicki razem, razem z, z prezydentem Potockim. Tutaj jest Potocki i tutaj też. A tu jest prezydent Sokolnicki. Więc pan prezydent Sokolnicki nie wyskoczył w ostatniej chwili jak spod ogona nie powiem czego i stał się nagle prezydentem, tam wypchnięty przez służby. Tylko było to przygotowywane dużo wcześniej. Tutaj jest nawet taki opis. Podczas tej inwestytury rezygnację z funkcji zastępcy wielkiego mistrza złożył kawaler Waldemar Wilk. Na Jasnej Górze wielki mistrz swym następcą w orderze świętego Stanisława ogłosił hrabiego Jana Zbigniewa Potockiego.
Tak jest tutaj napisane. I mam jeszcze z obrazków zaznaczony obrazek, bardzo rzadki obrazek. Bardzo rzadki obrazek. Zdjęcie z Colchester, Anglia. Jedno z ostatnich zdjęć prezydenta Juliusza Nowiny-Sokolnickiego, wykonane w, miejscowo-, w miejscowym szpitalu dziewiątego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku w towarzystwie doktora Janusza Sławińskiego i hrabiego Zbigniewa Potockiego, naznaczonego na dziewiątego Wielkiego Mistrza Orderu Świętego Stanisława oraz zgodnie z testamentem Juliusza Nowiny-Sokolnickiego następcą prezydenta drugiej Rzeczypospolitej. Zdjęcie jest własnością pani Barbary Brom, Bromo, Bromont, Bromont-Sławińskiej, za wykorzystanie którego serdecznie dziękuję, wydawca. Ja również dziękuję pani Barbarze za możliwość, że dzisiaj mam wam to zdjęcie pokażę. Proszę zobaczcie. Tutaj jest ten pan doktor, tu jest pan obecny prezent, prezydent Zbigniew Potocki, a tu pan prezydent, ówczesny jeszcze, jeszcze prezydent Sokolnicki. Kilka dni przed swoją śmiercią. Co jeszcze mam z obrazków? Jeszcze mam, jeszcze mam zdjęcie takie końcowe i to jest wśród uczestników mszy pogrzebowej w pierwszym rzędzie rodzina prezydenta, w drugiej od lewej Robert Majka z małżonką, baron Tadeusz von Lisoń, Barbara, Barbara Sławińska i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest wymienienie. I też jest Jan Zbigniew Potocki z małżonką w drugim rzędzie. Drugi rząd. To jest, zobaczcie, tutaj jest pierwszy rząd, tu jest drugi rząd i tu jest pan prezydent Jan Zbigniew Potocki. Tak, i tutaj jest jeszcze pan Robert Majka, którego miałem przyjemność kiedyś poznać, który potem odwrócił się od pana prezydenta Potockiego i poszedł inną drogą. Zresztą napisał książkę. Gdzieś mam tą książkę, może kiedyś sięgnę, bo wtedy jeszcze, wtedy jeszcze pisał. No i co? Ciekawe nagranie. Mam nadzieję, że nie zanudziliście się. Macie teraz taki większy pogląd, taki większy całokształt tej, tej sprawy. Przy braku podpisania Traktatu pokojowego z państwami ościennymi. Jesteśmy oficjalnie według prawa z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku w stanie, w stanie wojny. W związku z powyższym nie ma możliwości odwołania pana prezydenta. Cokolwiek by kto tam próbował robić, tego się zrobić nie da. Może dobrowolnie zrzec się prezydentury, przekazać, ale, ale jego z zewnątrz odwołać się nie da. I obojętne, jakkolwiek by do sprawy podchodzić jako, jako osoby, jako jego działań osobistych, to jest to zupełnie inna sprawa, a zupełnie co innego jest legalność prezydentury. No. No. Życzę Wam spokojnego dnia, bardzo miłego popołudnia i nie dajcie się zwieść talerzom i tego, co jest na talerzu. A, widzicie, zapomniałbym, zapomniałbym na sam koniec. Przecież ja dzisiaj jeszcze Wam opublikowałem obrazki z tego, z, z Turcji, z tego, z tego odkrycia wspaniałego z dziewięćdziesiątego tam chyba piątego roku. Tam, jak zobaczycie te węże, to nie są węże, żeby Wam do głowy nie przyszło, że to są węże. To są plemniki. Cześć.